No cześć, słuchajcie. Dzisiaj gramy trzy konkurencje. Gramy boksy, gramy build fighty i gramy Deathrun. Więc mam nadzieję, że filmik wam się spodoba. Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, a my sobie idziemy już rozwalić. O kurde!
O, dwieście! Dobra. Laki dwieście.
To nie miało tak być. Szczególnie, że na niego wyszłem.
Dobra, powiem. Jaki fart to był. Ty mi wychodzisz od boku.
No ja się nie skupiłem jeszcze, bo wiesz, ja tam gadałem trochę do widzów. Nie to co ty.
Udej.
Ale że plecy?
Ja tego nie... Nie, typie. Ja nie zobaczyłem totalnie ich pleców.
No.
Mm. Dobra, teraz typie.
<laughs> Oczywiście do trzech wszystko gramy.
Ja to nie. Co?
A do trzech wszystko gramy oczywiście. Kurde, chciałem od razu ci zabrać trochę trzydzieści, żebyś miał trochę mniej H P. Dobra, dostał. Dwa razy nawet.
Dobra?
Ale co ci to dało, że dałeś mi dasz? No chłopiec, ale ty mnie wnerwiasz. Nie, to jest, to jest dziwne, ta gra jest dziwna. Nie, ta gra jest dziwna. Ta gra jest dziwna, dlaczego za siedemdziesiąt dostałeś? Szybko lecz się, proszę. Brawo. Miałem trzydzieści H P.
Co?
What? Jezus Maria, ile ty masz H P? Jezus Maria, ale fart.
Ile miałeś H P?
Nie wiem, ja dwa razy miałem dwadzieścia.
Czemu ja cię zostawiałem?
Co się odwaliło?
Dwa stówy ci dałem.
Ale ty w ogóle dostałeś stówę. W jaki sposób? Przecież ty takie loa miałeś. Jak ty się wyliczyłeś na sto? Jeszcze z Kewem. Dobra, ostatnia rundka. Tu były emocje, tu były, słuchajcie, emocje.
Dobra.
No nie, i teraz będzie spamił. Zarąbiście. Ja się leczę. Ale chłopcu teraz będzie spamił cały czas.
Ty tam polazłeś. Okej. Nie, no będzie spamił. Nie, no to jest nienormalne. To nie ma sensu, jak ty będziesz spamił na boksach. Jeszcze być yy, ten. Mieć wspomaganie, bo grasz na padzie, więc to jest w ogóle już... Powinieneś bez M-ki grać. Będziesz spamił. Nie, no.
No co?
To jest nienormalna gra. What? Nie, już miałeś heada dostać.
Dobra.
Ale ty, ty za bardzo spamisz.
Jest.
To nie, to nie są boksy.
Dobra. No co, no typie.
To nie są boksy.
No ale ty lepiej, ale ty, ty lepiej grasz, typie.
Boksy są na pompy. Ja lepiej gram. Ja jestem bambikiem.
No, może mam lepszego aima.
Ty masz lepszego aima, bo ty masz wspomaganie. Wspomniałeś? Dobra, ja ci nie podjeżdżam, bo wiesz, że ty, bo wiem, że ty masz farta. Zacznę spamić lekko, tak jak ty wtedy.
No.
Dobra, jest.
Kurde.
O, tak więc pierwszą konkurencję wygrałem z wielką trudnością.
Jeszcze. Czekaj.
Do trzech gramy. Do trzech.
Teraz już wygrałeś jeszcze. To ty wygrałeś.
No tak, ja już wygrałem. Do trzech wygranych graliśmy.
Nie.
Trzy dwa było.
Jestem, naj... Jestem najgorszy. trzy jeden było.
Ale ty, ja miałem farta.
Nie, wygrałeś z skillem.
No trzy dwa wygrałem. Dobra, teraz build fight, my friend.
trzy jeden.
Ja to teraz, to już wiadomo, że ja przegram. Do dwóch wygranych gramy tutaj.
Ty, gdzie ty jest? Gdzie, What? Gdzie jest? Y... Dobra, jestem już, idę.
Ja do build fight.
Ej, to teraz gramy innym ustawieniem.
Okej, no.
Te, teraz ja wybieram ustawienie, okej?
No.
Chodź, gramy yy, niebieską wolną i kałachem niebieskim.
No. To ja przegrałem.
Takie dziwne bronki. Co?
Aha! To ja już se słaby start zrobiłem. Jest. I wychodzę teraz. Oczywiście gramy bez kolapsów. Oczywiście gramy bez kolapsów, żeby nie było. Dostał, dostał. Kurde, nie dostał. Jest dobrze. Kurde, mogłem...
Jak ty mnie nie trafiłeś? X D? Aha. Wystarczy tak zrobić. No i cię nie trafić dwadzieścia razy.
Dostał.
Dostał. Ale że my potem...
I bierzemy potek.
A ty wziąłeś potki?
No nie.
Ja też.
No to bez potek.
Dobra, ty masz aimbota, to już jest wiadome. Nie, no chłop, jak ty mi same heady dajesz?
Podjeżdżasz?
Ja mam dwadzieścia cztery H P. Czy tam trzydzieści cztery. A ty mnie zaraz trafisz, bo ty masz aimbota.
Co? Skąd ty walisz? Nie no, znów spadłem.
Pog. Muszę to wykorzystać.
Nie! Ty masz aimbota.
Osiem dostałeś! Osiem dostałeś! Osiem dostałeś!
Dobra, to teraz bierzemy poty.
Dobra, ale jest. Jeszcze jedna i wygrałem.
Nie, dwie.
Nie, gramy do dwóch, a są trzy rundki. Mój start jest piękny. Jak, nie wiem, jak cię nie trafiłem.
Byczku, byczku.
Gdzie ty jesteś? Ehm...
Boksa zbudowałem. Nie, nie schodzisz do mnie, wykrę na ciebie czekam.
To sobie czek-, poczekasz trochę, bo ja sobie retake'i robię na górę. O nie, spadłem.
No to a tak o hydrant. A nie! O kurde, prawie spadłem.
Wow! No i będzie nawalał. No nie, pompa mi się nie przeładowała. Ja se piję. Co się dzieje? Nie! Pompa mi się nie przeładowała! To jest piękna pompa! Nie, no to jest najlepsze. Ja mam takiego farta. No i mnie trafi. A ja, ale patrzcie, on by już... On by już dawno zginął, tylko że oczywiście nie może, nie może, bo pompa mi się nie przeładowała. Chociaż że ją przeładowywałem dwa lata. Piękna pompa normalnie.
Kurde.
A ten ma niby dwadzieścia, ten ma niby dwieście H P teraz, niby. Bo go raz wa- walnąłem. To jest po prostu szczęście się nazywa, nie? Skąd ty tu? Dostał dwadzieścia! Ja się leczę. Ten się z dwudziestu H P leczy, nie mogę. Bejcik? Leży.
Kurde!
Ale za trzydzieści dostałeś, więc i tak miałem farta. Ale dobra, kolejną konkurencję...
Dobra, zmieniamy pompę.
Kolejną konkurencję wygrałem. Teraz gramy Deathrun.
Zmieniamy pompę?
Teraz gramy Deathrun. Uch.
Ale jeszcze jedna runda.
Nie. Do dwóch wygranych graliśmy.
Nie?
Trzy rundy do dwóch wygranych.
Ale ty już to wygrałeś.
Co?
Ty już to wygrałeś.
Dwie... Nie, dwie rundy wygrałem.
No właśnie.
No, a gramy trzy rundy do dwóch. Więc gramy trzy rundy po dwie wygrane.
A! Dobra, po... startujemy w tym samym momencie.
Ale mamy w ogóle takiego niefarta miałem. Widzowie, wy to musicie przyznać.
Ej, ty już skaczesz? A nie. Ej, do ilu leveli?
Nie wiem, do dwudziestu. Ty jesteś pierwszy.
No.
Czekaj, muszę do ciebie dojść.
Chodź. I trzy.
Trzy, dwa, jeden. Aha, wyprzedziłeś mnie. No bejtuj, no. <laughs> Dziękuję.
Ja, ja nie, no i ty już to wygrałeś.
Nie, jeszcze tego nie wygrałem. Ale tak Kuba zawsze robił. A wiesz, na którym ja byłem tu poziomie?
No.
E, poczekaj. E, siedemdziesiątym. Z Kubą razem, na siedemdziesiątym drugim.
Ja tego nie przejdę nigdy.
Dlaczego?
Jak ja mam ten level przejść?
Jak, na, a jak ty na drugim się już wywaliłeś, a ja już jestem na ósmym.
No nie, nie skoczyło mi. Ej, dobra, ty już to wygrałeś.
Dlaczego?
No bo ty, ja się na drugim męczę. Dobra, przeszłem.
Pog. A już inne są łatwe. Tak samo jak to wszystko. Później od sześćdziesiątego się zaczynają problemy. Ale raczej tam już nie dojdę.
Którego? A z którego?
A my to dwie godziny ten Deathrun razem z, z Kubą robiliśmy. Żeby siedemdziesiąty level wejść. Więc w ogóle dziwnie.
No, nie no, zlagowało mi.
Ej, tak T B H to ja już prawie zaraz wygram. Już jestem na czternastym.
No poczekaj na mnie. No poczekaj na mnie.
Siu.
Ale typie, gdyby nie ja. Poczekaj na mnie.
Dobra, poczekam na ciebie, poczekam na ciebie.
Na którym?
Na szesnastym. Ja wiem, że ty tam nigdy nie dojdziesz, ale po prostu poczekam. Dobra. Bum, pam. Bum. Lep. Ale że ja mam zero śmierci, a Mikołaj ma dziewięć?
Jak mam zero śmierci?
Ty masz dziesięć, no ja mam zero.
Co?
Pog. I tak pewnie zaraz się wyglebię, bo tego nie umiem. O! Dobra, X D. Czekam na ciebie. O, ty już tam jesteś, to ty już niedaleko jesteś koło mnie.
No.
Tylko wiesz, ja na ciebie poczekałem trochę.
Co?
Ja mam zero śmierci.
Mhm. Dobra, czekaj, kolejny level, dwunasty.
O Boże, musiałem akurat teraz zginąć, chciałem bez śmierci zrobić.
Dobra. Na którym jesteś?
Jest. Ja bym dawno przeszedł cały, ale pewnie teraz jestem na dziewiętnastym pewnie. O Boże, co ja odwaliłem za głupotę. Przepraszam was widzowie, że musicie na to patrzeć, ale naprawdę. Czasami tak się dzieje, kiedy jesteś dziwny. No kurde, nie. To jest niemożliwe, że to mnie zabiło.
Ej, który level masz? Bo ja jedenasty.
Ja z dwudziesty pierwszy.
Co?
U!
To do trzydziestego. To robimy to do trzydziestego.
Nie, ja mam dwudziesty drugi.
To do trzydziestego.
Okej, to ja i tak przegrałem.
Wygrałeś.
To, to niemożliwe jest, żeby... Dobra, jakby co, to dla mnie to jest dziwne trochę. What? Nie! Ja to kiedyś za pierwszym przechodziłem, to jest niemożliwe.
Co robisz?
Że nagle jestem taki babolem.
No, dwunasty level, nareszcie.
No nie, impulsywki, a w sumie impulsywki są S.
Trzynasty.
Kurde, super impulsywka, nie?
Dobra, czternasty. O nie.
Dobra, pok zrobiony. Nie!
Podwójna?
Ajajaj! Muszę to tyłem skoczyć.
Podwójna?
Muszę tyłem skoczyć.
Jaką robisz impulsywkę teraz?
Podwójną robiłem już, zrobiłem.
Jak ja mam to przejść? Który masz level?
Ja dwudziesty trzeci? Nie, dwudziesty czwarty chyba.
To poczekasz na mnie. Ej, to poczekaj na mnie.
Ej, dobra, jestem taki słaby, że nawet tego...
To poczekasz na mnie.
Nie, to jest żart, to jest żart. To jest żart. Jak to się dzieje? Jest! Uch! Dobra, jest. A, to było S.
Ej, który masz? Który masz?
Yy, nie wiem. Ciężko stwierdzić, bo już daleko. Jak to mnie nie zabiło? Halo?
Ej, co?
Dobra, to jest dziwna. Ta gra jest dziwna. Przecież ja ukucnąłem i niby jak kliknąłem znowu, żeby odkucnąć, to dopiero pod, pod, yy, ukucnąłem. No, widzieliście to? Widzieliście to? Kliknąłem, żeby kucnąć, a mi nie kucnęło. To jest piękna gra. Brawo! Umiesz kucnąć.
Nie, jestem najgorszy.
Dobra. Dobra, S. Poziom podejrzewam, że też będzie S. Tak jak myślałem.
Ej, czy ty rozumiesz, że ja, ja już jestem na impulsywkach podwójnych,
No i co z tego?
ale ich się nie da przejść.
Ja to przeszłem za drugim razem.
Dobra.
Dobra. Ej, poczekaj na mnie.
Dlaczego?
Nie żartowałem z tymi impulsami. Jestem na dwudziestym.
Dopiero? Kurde, nie! Co ja zrobiłem? E, ja nie, ja chyba na trzydziestym już jestem.
Naprawdę?
Tak.
Na którym jesteś?
Nie wiem, tu nie ma pokazane nawet. Kurde! Uuu, spokojnie. Dobra, słuchajcie, zaraz będziemy musieli kończyć, bo jednak tu nasz czas goni.
Ej, który level masz?